Jihad bitch.
Wpadam do Wasyla, co w ciemnicach mieszka. Siema Wasyl chuju, orzeł czy reszka? On, że reszka i dostał gonga. Wziąłem nóż i uciąłem mu pytonga. Bangladesz ciemnice, Bangladesz kurwa, nikt wyroczni nie dorówna, Allah jest jeden, Allah jest wielki. Wasyl jest tylko dla beki, spakowałem go do plastikowego wora, gangsta Dubaj kurwa, i nad rzekę z nim, mówię pokaż mi najlepsze tutejsze dziwki, a on, że właśnie na jedną patrzę, zajebałem mu pół obrót z liścia i spakowałem z powrotem do wora, podpaliłem mu studio w imię arabskiej wolności, nie będzie z Wasyla pożytku, więc wyjebałem go na jakimś zadupiu, czyli pod jego chatą, Bangladesz kurwa Bangladesz. On z tekstem, że nagra na mnie disa, pewnie w ficie z gadzikiem, czekam i czekam, a disa nie ma, zabrakło mu powietrza w tym worku, albo ma natłok myśli i mózg nie wyrabia. Wasyli Donatan, dobra, to serdeczna bomba i czekam na dis, tylko kurwa kup jakieś filtry do odkurzacza, żeby nie szumiło, albo dziurę w zębach zatkaj, bo świszczy. Bangladesz ciemnice, Allahu Akbaru, dobra, czekam na sztos, kurwo, elo, pozdro z pustyni.
Jihad bitch.